Raz, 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 witam Państwa. Mówię do Was z nowego mikrofonu, który polecił mi sam prezes K F D. A tak serio, no taka forma dzisiaj dość nowa, ponieważ loży koci nie mogę nagrać, bo Paleciak jest w robocie. Szuka sobie czarne elementy do swojego pazura. A dzisiaj chcę skomentować live W K, w którym poruszono moją kwestię, więc nie w sposób poruszyć też kwestię tego live'a. Mianowicie chodzi o jeden komentarz fana W K, który chyba nie do końca zrozumiał to, co przekazaliśmy w pierwszej loży pół roku temu i tej loży kociej. Więc dzisiaj wszystko wytłumaczę od A do Z. Łapy nie ma. Tutaj macie mail do współpracy ze mną dla osób, które są zainteresowane planem treningowym oraz kod K F D. I wkrótce kursy w styczniu w trójboju siłowym level pierwszy, drugi, trzeci. Katowice i chyba Warszawa. Rozpoczynamy. Mam tutaj telefon i tutaj jest ten komentarz. Co sądzicie o K F D? Chodzi mi o film z kwietnia, w którym Seba z Wagonem i Paleciakiem mówią, że nie ma szans, że owca jest naturalem. A na materiale z listopada Seba nagle zmienia zdanie. No to sami zobaczcie, co mówiłem wtedy w kwietniu, jak dobrze pamiętam.
Z mojej strony powiem, że postęp jest duży, bardzo duży w krótkim czasie, więc istnieje prawdopodobieństwo, istnieje prawdopodobieństwo, że może być, no ale ja nie mam pewności, takie wyniki idzie osiągnąć naturalnie.
Za krótki czas, dokładnie. Chodzi, chodzi o za krótki czas.
Powiem ci tak, ja na początku w trójboju siłowym pierwszy, pierwszy rok zrobiłem też takie postępy, nie? I natural byłem na sto procent.
Co ty to robisz?
Jeżeli ktoś ma gen, tak, on nigdy nie startował siłowo, istnieje prawdopodobieństwo, że może być naturalem. Czyli Paleciak mówi, że raczej nie, Grzesiu mówi na pewno nie, a ja mówię neutral. Natomiast czy zrobi to naturalnie, jest to możliwe, bo ludzie naturalnie robią takie wyniki, ale czy tak szybko, no tego nie wiemy, to trzeba udowodnić.
Więc osoby myślące, które słuchają i naprawdę słyszą, zauważyły, że moje stanowisko było neutralne. Powtarzam, neutralne. Natomiast jak to wyglądało w przypadku kociej loży, czyli tej ostatniej, poprzedniej, troszeczkę to się zmieniło. A później wytłumaczę dlaczego.
Jakie jest moje zdanie? Istnieje duże prawdopodobieństwo, że on jest naturalny. I to nie mówię o to, aby się podlizać, tylko wynika to z mojego doświadczenia i co najlepsze, wielu zawodników, zawodników to potwierdza, że może być naturalny. dwieście kilogramów jest to dobry wynik dla amatora, jest to świetny, rewelacyjny wynik. Dla zawodnika jest to, jest to bardzo często spotykane, że naturalni, naturalne osoby, szczególnie w tej wadze, wyciskają dwieście kilogramów i znam sporo takich osób. Więc owca, który ma już staż bardzo długi, w końcu wycisnął dwieście kilogramów i przebieg tego progresu jest moim zdaniem normalny.
Więc osoby myślące, które słuchają i słyszą to, co mówiłem na pierwszej loży i na drugiej loży, zauważyły, że moje zdanie troszeczkę się zmieniło na korzyść tego, że owca prawdopodobnie jest naturalem. Dlaczego tak zmieniłem zdanie? Z prostego powodu, ponieważ mam pełniejszy wywiad w to, co robi. Wtedy moja wiedza była na tyle słaba, że nawet nie znałem jego wyników i pomyliłem się z jego wynikami. Natomiast teraz, czyli po akcji tej loży i po komentarzach pod lożą, no mówię sobie, no bardziej profesjonalnie będzie wtedy, kiedy ja będę obserwował go wnikliwie. No i po obserwacji ponad półrocznej okazało się, że moje zdanie się zmieniło na korzyść teorii, że może być naturalem. Każdy może zmienić zdanie, to nic złego. Gorzej jak ktoś mówi źle i jest całe życie taki, że nie zmieni zdania, pomimo tego, że wszystkie dowody wokół mówią, że nie masz racji. Dlaczego jest takie moje zdanie w tej chwili? Z prostego powodu. Ja jak trenowałem trójbój siłowy, to robiłem mocne wyniki. Przez wiele, wiele, wiele lat naturalnie trenowałem. Dopiero pierwszy cykl miałem właściwie w momencie, kiedy osiągnąłem wyniki już bardzo duże, czyli trzysta w przysiadzie, dwieście w wyciskaniu i trzysta trzydzieści w martwociągu. Wcześniej nie brałem nic, totalnie nic. Później dopiero wziąłem się za środki. Natomiast zanim rozpocząłem trójbój siłowy trenować, wyciskałem przy wadze siedemdziesiąt parę, sto czterdzieści kilogramów w piwnicy, trenując kulturystycznie. Wtedy myślałem, że to jest duży wynik. Pojawiłem się na klubie trójbojowym. W klubie trójbojowym okazało się, że ty nie wyciskasz sto czterdzieści, tylko dużo mniej, ponieważ nie opuszczałem do klatki piersiowej. I tam musiałem już opuścić do klatki piersiowej i sto dwadzieścia siedem kilogramów wycisnąłem, wiosłując, czyli jedna ręka już była wyprostowana, druga jeszcze nie. Nogę podniosłem, czyli zero leg drive i okazało się, że jestem cienki bolek. Próbowałem też podejść pod dwieście kilogramów w martwym ciągu, robiłem, robiłem rozgrzewkę, doszedłem do stu sześćdziesięciu i taki koci grzbiet, tak duży, że mówię, no zaraz mi pierdykną plecy i będę musiał na wózku jeździć, więc zdecydowałem, że nie podchodzę pod dwieście kilogramów, a w siadzie mnie chyba zgniotło sto czterdzieści. Ale wystarczyło kilka miesięcy, chyba dwa trzy miesiące i dwieście kilogramów pękło w martwym ciągu, pękło w przysiadzie i chyba sto czterdzieści czy sto pięćdziesiąt kilogramów w wyciskaniu. Wystarczyła specjalizacja, czyli to, co robi teraz owca. Wcześniej owca nie trenował y, typowo trójboju siłowego, tylko y, kulturystycznie. Trenował y, też podwyskok, jak dobrze pamiętam.
To są całkiem inne treningi, ale jeżeli ktoś się weźmie za specjalizację w danym sporcie, nagle robi boom! Sami zobaczcie, sami yy, zobaczycie, jak będziecie trenować typowo na przykład po trójbój siłowy. I to jest bardzo istotna kwestia. I to samo mówił Owca na live'ie. I w pełni się z tym zgadzam. I to jest yy, trzymanie się faktów, a nie podlizywanie się. Ja przede wszystkim cenię sprawiedliwość i yy, sprawiedliwą ocenę. I to jest według mnie sprawiedliwa ocena. Jeszcze dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jego waga. Jak ja rozpoczynałem trenować trójbój siłowy, to ważyłem, tak już mówiłem, oko-, w okolicach siedemdziesięciu kilogramów. I bardzo mocno trzymałem się tej wagi, ponieważ bałem się, że w wyższej kategorii nie mam szans. Bo tam były bardzo mocne nazwiska i dużo lepsze wyniki. Ale w pewnym momencie yy, podjąłem decyzję, że trzeba zmienić tę kategorię, ponieważ miałem zawody, w których musiałem już chyba zbijać z osiem dziewięć kilogramów w ciągu kilkudziesięciu godzin. Skończyło się to tym, że przez odwodnienie nawet nie słyszałem komend. Tak się źle czułem, nic nie czaiłem w ogóle, co się dzieje wokół. No i te zawody zostały spalone. Pierwsze moje zawody, jeden z nielicznych. No i zmieniłem decyzję, przytyłem i przegoniłem tych kolesi, dodając ponad sto kilogramów trójboju siłowym. Później znowu zmieniłem kategorię, znowu sto kilogramów trójboju siłowym naturalnie. Tak istotna jest odpowiednia waga do wzrostu, gdy trenujesz siłowo. Dlatego nieraz mówię podopiecznym, nie trzymaj się kurczowo tej wagi, nie rób wiecznej redukcji, tylko przytyj, bo zobaczysz, jak ci wyskoczą wyniki i zobaczysz, najlepszych przegonisz. To samo zrobił Owca, czyli przytył. Przytył wyraźnie i dzięki temu ten jego wynik jest bardziej wiarygodny. Przytył lekko się zalewając, ale dalej ma estetyczną, estetyczną sylwetkę, może nie tak jak w kulturystyce, ale jak na trójboistę dużo, dobrze wygląda. Natomiast jest to, powiedzmy, taki zakres naturalny. Gorzej by było, jakby przytył w taki sposób, że więcej mięśni wyraźnie, mniej tkanki tłuszczowej i przeogromny skok siłowy. A tu skok siłowy w ciągu pół roku był rzędu dziesięć do piętnastu kilogramów samego wyciskania leżąc, więc normalny progres w przypadku osób, które bawią się w specjalizację. No i ostatnia kwestia, kwestia badań. Wiele było komentarzy, w których mówiliście, o my nie wiedzieliśmy, nic nie wiecie o, o łowcy, o owca robił przecież badania. Niestety, ale te badania nie są tak wiarygodne jak te, które ja poleciłem. I moim zdaniem owca je zrobi, sami zobaczycie i wtedy udowodni moje racje i jego racje i tam innych racje. Natomiast dlaczego one się tak wyróżniają? Ponieważ wykrywają środki wstecz. Owca nie spodziewał się, że mm, wcześniej, że takie badania są. Takie jest moje zdanie. I nie bawi się w tak zwane jakieś tam maskowanie, choć pewne środki naprawdę ciężko maskować. I yy, są też oczywiście środki nie, niewykrywalne, natomiast one dają niewielkie profity siłowe, natomiast te, które naprawdę dają siłę, są wykrywalne bardzo, bardzo długo, długo, nawet dwa lata wstecz.
Stąd są tak fajne i precyzyjne. I robiąc te badania i jeszcze dodatkowo badania krwi, które pokazują go w aktualnej, najwyższej formie, mogą być bardzo mocnym potwierdzeniem tego, co mówimy, i wtedy możemy powiedzieć z pełną stanowczością, że w okresie jego szczytu formy był naturalny na poziomie powiedzmy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Natomiast nieraz widziałem taką sytuację, szczególnie rok temu, dwa lata temu, zawodnicy na poziomie olimpijskim byli badani, myśleli, że są naturalne, okazało się, że nie są naturalne, ponieważ w pewnych suplementach diety okazało się, że są środki niedozwolone. Stąd tak wielu zawodników yy, olimpijczyków korzysta z suplementów K F D, bo wie, że są pewne i nie ma tam żadnego syfu. To dziś wszystko. Łapy nie ma.